Witam, prawda?
Witam, prawda?
A więc czyścimy ponownie obozowisko, bo nas cofnęło. Jakiś skurwiel znowu rzuca kamieniami. Powrót do Dying Light.
O, mieliśmy dosyć długą przerwę, teraz właśnie rozkminiam sterowanie od nowa praktycznie. A!
Tak, gierka jest dosyć długa, długo, długo nam idzie w nią granie, jest fajnie, ale czasami trzeba sobie zrobić przerwę.
Bum.
Ale zawsze fajnie mi się wracało do Dying Light, więc... No cóż, tak czy siak, zbliżamy się powoli do końca. Zostały jakieś tam drobne zadanka poboczne, które jak wykonamy, to właśnie będziemy mogli sobie kontynuować fabułę główną. Więc podejrzewam, że nie zostało tego za dużo. Przypominam też, że będziemy chcieli zrobić Hordę Bozaka jako bonus po zakończeniu fabuły, więc i nawet jak zobaczycie napisy końcowe po The Following, to pamiętajcie, że jeszcze trochę, no dosłownie tam parę odcinków z Dying Light będzie i będziemy mieli zamknięty temat.
I koniec. Tak, i pewnie nam chwilę jednak zajmie farmienie poziomu na Hordę Bozaka, więc może być nawet tak, że pojawi się nowa seria i potem będzie na przykład tak, że nagle się pojawi odcinek z Hordy Bozaka. Zależy, jak nam pójdzie
No, też można.
Crane, wydaje nam się, że mógł się tu w okolicy rozbić samolot.
wbijanie tych poziomów.
Tak, widziałem, jak spada.
Warto sprawdzić, czy ktoś przeżył. To mogą być ludzie spoza strefy kwarantanny.
Nie ma. Okay.
Zajebiście.
<laughs>
Fajnie, że nie chciałem w ciebie rzucić, nie? Ale
A co chciałeś?
teraz to ci nie powiem za karę.
<laughs> Jak widzę, że niesiesz beczkę, to musi być na mnie.
Teraz była na ciebie.
No z tą hordą Bazaka to jest też prawdopodobne, że spróbujemy, nie? Jak nie będzie szło, to wtedy będziemy jeszcze expić dodatkowo.
No, no, no. No chodź tu na chwilę.
<laughs> Nie daje się w chuja zrobić. <laughs>
Ale faktycznie dopiero było słychać, jak wszedłem za. Dobra, idziemy, nie?
Tak, mamy ten tunel. A w ogóle gdzie on jest? A tu kawałek, dobra, przejechać.
No, trzeba podjechać chyba.
Kurwa, gdzie jest moja fura? To jest twoja fura, czy to jest moja fura?
No weź już. Zombiaku. Już te zombiaki mogłyby tak teraz wypierdalać. <laughs>
Kurwa, gdzie jest mój wóz?
Nie ma. Dawaj ci podwiozę.
Czekaj, normalnie patrz, nie ma w ogóle auta na tym. Chyba spierdalę. To czekaj, nie? Bo...
Musisz sobie przez radio przywołać.
No wiem, ale tutaj nie ma tego radia.
Czekaj, bo kurwa wkurwiają mnie, jak mi w samochód uderzają, no. Zrobiłeś go?
Jo, no niby przede mną jest auto, ale gdzie dokładnie? Nie. Nie widzę na mapie, szczerze powiedziawszy. O a nie. I don't know. Gdzieś pokazuje znacznik, ale to jest jakiś kurde chiński ludzie.
Masz tu safe house.
W ogóle jakie to jest śmieszne, że jak wychodzisz z fury, to od razu kopa dajesz, nie?
Ja tak nie mam. Ale jest śmieszne, no.
Ja tak mam. Gdzieś tu powinno to być. Where are you?
Dobra, ja jadę, bo wkurwiają mnie te wirale.
Ale śruby to bym kupił. Dobra. Kurwa, jest przed wami.
Już mi się nie chce tego zbierać, to właśnie tych śrub i innego gówna, więc myślę, że może się uda bez tego
Wkrótce mnie tu nie będzie.
dojechać do końca.
Może się uda, bo będzie zupełnie co innego, to znaczy Dominik, Demonika, pożycz mi te śruby.
<laughs>
Więcej punktów kontrolnych, no i więcej zombie.
Kurwa, to jest wyścig, a nie do przywoływania.
Wóz jesteście na to gotowi?
What the fuck.
Ja mam tu jakieś, kurde. Mam trochę tych śrub. Niedawno zbierałem.
Gdzie tu jest łóżko? Łóżko jest tu.
To jest ten tunel, okej. Coś tam zbiorę zawsze.
Dobra.
Zobaczmy, czy ja go w ogóle muszę naprawiać.
A, mówiłem ci ostatnio, jak on się psuje, ten łazik. Na jakiej zasadzie to funkcjonuje, no.
No, mówię coś.
Po prostu jak siedzisz w furze, to ci zużycie się na bieżąco nie pokazuje. Dopiero jak wyjdziesz z niego i wejdziesz na nowo.
No. A nie muszę naprawiać.
Dobra, jadę. Ale ten teraz jak tyle grałem w Sea of Thieves, kurde, dopiero teraz widzę, jak ta postać, jak ten Crane wolno sprintuje.
No. Oni tam latają prawie, nie?
No, a czy możesz się wystrzelić, kurde, z armaty, nie?
A, no to ta, no.
Nawet możesz latać. Dzisiaj fajnie kolesia rozwaliłem, bo zaczął do mnie strzelać, ja robiłem misję na wyspie. No i gonił mnie później, nie? Statkiem. Ja się wcisnąłem między skały, takie ciasne, i rzuciłem beczkę wybuchową za siebie. <laughs> Jak tylko jebło, ale już, wiesz, już po prostu już nawet nie cofałem, żeby sprawdzić.
No.
Tylko widziałem, że już stanął. Zanim to ogarnie do naprawy, właśnie chyba się nie zatopił, ale na tyle dużo czasu mu to zajęło, że zdążyłem w tym czasie zwiać, nie?
No. No i git. Sprytność popłaca.
Zajebista gierka, zajebista gierka.
No, mi się też zawsze podobało. Widziałem potencjał. <clears throat> No i znowu gra o piratach, nie?
Kurde, tak, tylko byś znowu, kurde, jeszcze bym jedną misję zrobił, a jeszcze bym coś tam zrobił. Potem nagle patrzysz się, o kurde, 4 godziny minęły, nie?
No, a propos takiego właśnie... A, jeszcze to, jeszcze tamto, to ten.
Eski tu Crane. Ta droga do miasta, której chciałyście użyć, aż roiła się od przemieńców.
Nie, nikogo nie zabiłem.
Znaczy, już ich nie ma?
Tak, zająłem się nimi.
A, bo my to wyczyściliśmy.
Teraz powinno być bezpiecznie.
O rany.
O, jak miło ze strony gry, że pamiętała.
No to zbieramy graty i ruszamy.
Doskonale. Dajcie mi znać, jak dotrzecie do tunelu, dobra? Nie powiem nic na razie twojemu ojcu, na wypadek, gdybyś zmieniła zdanie.
Nie, nie zmienimy zdania. Ale tak.
Odezwę się, przyrzekam.
Odezwij, odezwij, fajna dupa z ciebie. A propos takiego, kurde, a jeszcze to te Songs of Conquest, dobrze mówię? Podobne do Heroesów. Ktoś, kto lubi Heroesy, to na pewno będzie ten. Podobno zajebiste, nawet lepsze niż Heroesy 3. Songs of Conquest, tak to się nazywa? Kurde, sorry. Coś z Conquest. Niedawno gierka...
Nie wiem.
Niedawno o gierce coś więcej jest słychać. Nie wiem, czy jeszcze jest w Early Accessie, ale już jest spoko, już ludzie grają i już tam jakieś pierwsze opinie właśnie poważniejsze wychodzą. Taki Heroesy 3 w pixelarcie chyba, trochę takim bardziej. Ogólnie dla ludzi, którzy czekają od dawna na jakieś Heroesy, to może być to coś dobrego. Ja na pewno bym chciał sprawdzić później.
Zmieniamy zadanie na to drugie, bo jest bliżej.
Łowca skarbu.
Dotrzyj do domu Adama i znajdź jego Ewę.
To jest bliżej? Kurde, dalej daleko. <laughs>
No dalej, ale jakbyś zobaczył, gdzie jest to drugie, to już w ogóle masakra. Prosto, prosto, później najlepiej skręcić jakoś. To się uda. Jedź.
O kurwa, wybuchowy, no nie. Ale się da.
Ale nie zabił cię, nie?
Nie, nie.
A oni mało coś zabierają te wybuchowe.
Ale akurat się tak przymierzałem, żeby przejechać. O, zombie, przejadę sobie go. A to kurwa, wybuchowy, skurwiel.
Ale tu zombiaków. Naciśnij R, aby aktywować miotacz płomieni.
No mam ten miotacz, jest chujowy strasznie. Mapa. Kurde, muszę...
O kurwa! Co tu się stało? Tego zresetować.
Pojedziemy naokoło.
No patrz, co za...
Jeb, jeb. Z mostu skakałem, wiesz, tylko
Dying Light 2 podobno zwróciło się w miesiąc. 5 milionów egzemplarzy już sprzedano.
I tak pierwsze 3 miesiące najważniejsze, nie? A później to coraz mniejsze zyski. Ale widziałem, że jakaś duża... Sorki, duża aktualizacja weszła do Dying Light 2, że dodali ten New Game Plus, tam jakieś rzeczy, które po prostu ludzie chcieli, żeby w gierce były, nie? Bardziej hardkorowe noce
Kyle, tu Eski, jestem w tunelu.
i tak dalej.
Proszę, przybądź tu jak najszybciej.
No i wiedziałem, że ona coś spierdoli. A my teraz robimy co innego.
Przybądź jak najszybciej, nie, nie, teraz mamy inne zadanko.
Teraz robimy inną misję, która jest bliżej. W sumie to nie będę na ciebie czekał, po prostu wejdę tu może, jeśli się uda.
Dobra, lecę.
O kurwa. Przeleciałem. Który to jest dom Adamach? Do chusteczki.
Jak to było, skrzynia kapitana skradziona piratom staje się właśnie twoją wypłatą. <laughs>
Ha.
Wrogim piratom właśnie.
Kurde, żadne drzwi nie chcą się otworzyć.
O nie, to jest to kurwa, to jest ta miejscówka zjebana, której nienawidzę. Tu masz wejść.
A. <laughs> Okej.
What? Gdzie tu jest wejście górą?
Tu się otwiera, trzeba podejść odpowiednio. No siema. My tu byliśmy już chyba.
<laughs>
A zabiłeś się? <laughs>
To. Chciałem rzucić w ostatnim momencie beczkę i sam się zajebałem.
Coś mi tu nie gra. My już tu byliśmy, a mamy szukać wejścia dalej do mieszkania Adama.
Ale to pewnie robiliśmy te zadanie, wiesz co, z tymi wrzeszczącymi dzieciakami. Pamiętasz to miejsce, nie?
Pamiętam, pamiętam. O, jest, chyba jest. Dobra, znalazłem. Drogi złodzieju, nie wiem, kim jesteś, ale wiedz, że cieszę się, że ten list trafił w twoje ręce. Wiem, po co tu przychodzisz. Chodzi o moją broń, prawda? Zawsze chodzi o moją broń. Wiedziałem, że nie zabiorę moich cacuszek na tamten świat. Ale szkoda byłoby zostawić je tak po prostu, by ukradł je byle kto. Więc jakiś czas temu zacząłem realizować specjalny projekt. Czy zdarzyło ci się w dzieciństwie szukać ukrytego skarbu? Nie byłoby żadnego skarbu do znalezienia, gdyby ktoś go wcześniej nie ukrył. Pomyślałem więc o takiej grze. Zostawiłem tu wszędzie wskazówki, baw się dobrze. O man, i się zrobiło detektywistycznie.
Dobra. Będzie wskazówki. A myślałem, że chałwa, ale nie. Zawiódł mnie, nie było chałwy. A to... A, dopiero tu są wskazówki.
No co to za frajda, kurwa? O, wypierdalaj. Co to za frajda zostawiać tak... A zresztą, co za różnica.
O, tu jest wyjście, dobra. Kurde, ale wymyślili.
<laughs>
Aha, wskazówka.
Ale ten filtr szary mogli sobie darować, bo tak po chuju to jest.
Rodzinny wyjazd pod namiot, ale w środku nocy wydarzyła się katastrofa. Jak odkryli obozowicze, na małej, upstrzonej kamieniami wysepce znajdowało się kilka wielkich gniazd szerszeni, a gdy jeden z turystów poszedł ulżyć sobie pod drzewkiem, zakłócił spokój tych agresywnych owadów. Chłopak zmarł wskutek wstrząsu anafilaktycznego. No i co to za wskazówka?
A ja mam taką. Znowu zgubiłem moje okulary do czytania. Przysięgam, że jak w końcu je znajdę, przywiążę do nich sznurówki i powieszę na szyi. Chwila, nie sznurówki. Potrzebuję ich w butach. Może wykombinuję coś ze spinaczem do papieru.
Nie tego szukam.
Pff. Nie tego szukam, no raczej nie.
Tam jest lakier tutaj do samochodu. Jakbyś chciał.
Coś się zaratuło. Hej, nazajutrz bladym świtem szli na zachód ile sił, lecz skalistej rzeki brzegi przeraziły ich. Wzgórze rosło tuż za wodą, a w jaskini ciemnej tam, w piersi trupa dziewki młodej dudnić zaczął serca takt.
Chyba widziałem już górę wyrastającą z wody.
Pewnie to będzie.
To pewnie ta skalista wyspa.
Hej, opowiem wam historię smutną bardzo, że aż strach, jak to zakopali gościa 6 stóp popod piach. Nocą przyszli, żeby kopać, ryli ciężko wielki dół, wcześniej obszukali chłopa i coś zakosili mu.
Chyba muszę iść na cmentarz. W środku nocy. Wypas.
W nocy. Znajdź jaskinię pod uschniętym drzewem.
Pokazane na mapie chociaż jest.
Skryta oczom, choć niewidoczna. Jaśniej się nie dało?
Czy? Już nie mogę przeczytać, skipnąłem to. No wypierdalaj, zombiaku jebany.
Ale jest.
Psujesz zabawę.
Trzeba znaleźć wysoko położone miejsce, z którego widać wodę. Latarnia morska?
Już te zombiaki już są nieprzydatne. Dobra, wyjdźmy stąd, bo mi się od tej szarości źle robi.
No to mamy już wszystkie te wskazówki?
No nie wiem. <laughs> No mamy misję znajdź jaskinię, nie?
Tak, ale tam cały czas się aktualizuje, coś komentuje i... Znajdź grobowiec Toma. Kurwa, co tu się dzieje?
No, czyli to ma być Tom na tym cmentarzu gdzieś czy coś.
Aha, dobra. A my tam byliśmy chyba, nie? Nawet co gadaliśmy, że to pewnie będzie związane z zadaniem miejsce. Było coś takiego, coś mi się kojarzy.
Dobra.
Coś mi się kojarzy.
Dobra, wsiadam do fury. To i tak do nocy trzeba czekać, nie? Czy gdzie to jest?
Niby tak, ale co nie, jakoś nie ma wzmianki tutaj we wskazówkach, żeby do nocy czekać.
Możemy iść teraz, no. Może jednak nie trzeba w nocy. W sumie po co? On tak powiedział tylko chyba.
Tylko teraz jak znowu jechać? Tak, tak, tak.
Czy ja będę zawrócić?
Prosto, prosto.
Chyba musiał.
Dzisiaj widziałem takiego kolesia, że po prostu aż się zastanawiałem, czy to ja jestem, czy ja dobrze widzę, czy on po prostu jest nienormalny.
<laughs>
Koleś był dosłownie gdzieś po 50 z bluzą z napisem fuck swag i miał wiosło prawdziwe na plecach, nie? A minę gościu miał, jakby był kurde seryjnym mordercą jakimś.
O, aha, okej, to wiosło to miała być broń chyba.
Chyba. Ale w centrum miasta koleś z wiosłem.
Ech.
Ja już nie wiem, po prostu, no nie mam pytań.
Koleś z wiosłem na plecach.
O tym, żeby powiedz, kurwa.
Ja dzisiaj byłem tylko w sklepie niedaleko, szybko raz, dwa i nikogo nie widziałem ciekawego.
Ty pierdol. Kurwo jedna.
A, tu, no, bez kitu. Byliśmy tu. Nawet mgła jest.
I zombiaki są, a wtedy ich nie było. Ale patrz, jak mieliśmy mniej wskazówek, to pokazywało nam złe miejsce, o jaskinie na środku jeziora.
A, widzisz.
Byśmy tam poszli i by było chuja.
A, widzisz. Dobra, musimy znaleźć grobowiec Toma anyway. Miecz Archanioła dobrze czyni.
A tu ani żadnej interakcji. Zagaduję, że to będzie jakiś większy grobowiec, do którego można wejść. Czy coś takiego.
Może być, no, coś, co będzie można przesunąć.
Yeah.
Okej. Tu był Marko jakiś, a ja i tak mogłem mu zepsuć. To ty znalazłeś?
O, dobra. Nie wiem.
Dobra.
Po prostu chodziłem od lewej do prawej i się niby znalazłem.
Tam był, kurde, ten, jakiś Marko i zepsułem mu grób, ale w ogóle czemu?
O, tu jest lakier, jak chcesz też kolejny do auta.
Dzięki. Tu pewnie trzeba wejść.
No i co?
A może w nocy faktycznie.
A tu jest. Znalazłeś tę słynną szablę?
A.
Możesz pokazać ją Jasirowi, jeśli jeszcze żyje. Bardzo bym chciał zobaczyć wyraz jego twarzy, gdy ją w końcu zyska. Okej. Mamy.
Co to za szabla?
No ten Jasir nie chciał jego ojca szabla czy coś takiego.
Aha, bez kitu, sorry, ja nie pamiętam już tego wszystkiego, nie? Dobrze, dobrą pamięć masz do tego. To idziemy odnieść.
No jedź, jedź, jedź maleńki, jedź. Co jest? W błocie się zatrzymało.
Dorosłe dzieci we mgle. Dobra, daleko. W sumie cały czas prosto. Prawie.
Kurde, coś mi się z autem dziwnego dzieje. Można się naprawić? Nie. Nie. Coś dziwnego.
Coraz rzadziej pamiętają, co jest dobre, co złe, co złe.
Aha, zombiaki trzeba rozjeżdżać, bo fajny poziom nabijają. Zombiaki.
Zombiak. A kupiłem sobie dzisiaj monsterka, kurde.
Kurwa, ale to nie jest zombiak.
Nie pijam zbyt.
No i a jakiego wziąłeś?
No akurat wziąłem różowego.
No jaki był smaku, bo szczerze to ja jedynie co to dwa monstery próbowałem w życiu.
Zaraz ci powiem, bo w sumie piję go teraz.
Zwykły i żółty.
Tylko rozjadę trochę zombiaków.
Zwykły i żółty.
Bo coś ich tu za dużo wyrosło.
Aaaa! Kurwa bije. Kurwa, nie mogę się ruszyć.
Jeee, poziom kierowcy. Dobra, starczy. To jest... Nie wiem, jaki to jest smak, szczerze mówiąc.
O.
Musiałbym przeczytać na tym, ale teraz mnie kurwa nie dadzą ani chwili jebanego spokoju. Nie wiem, różowy.
<laughs> No, że różowy to już wiemy, ale czy w smaku jest dobry.
Cześć, spróbuję może po smaku. Spoko.
Słodkie jak skurwys, ale jak wszystkie.
Jakiś taki, kurde, trochę truskawkowy, nie wiem. Ja, taki może być.
W ogóle nie wiem, kiedy twórcy gier też, nie? Sorry twórcy gier, ale sorry twórcy gier, nie? Ale nie wiem, kiedy wy zrozumiecie też, że jeżeli coś jest coraz bardziej wkurwiające i upierdliwe, przede wszystkim upierdliwe, to nie znaczy, że jest trudniej, tylko że jest bardziej chujowo. Bo wiem, że kurde, im dalej w grę, najczęściej to właśnie twórcy gier zaczynają robić jakieś miejsca, przeszkody albo przeciwników, którzy są coraz bardziej upierdliwi. A to nie znaczy, że jest trudniej, tylko jest bardziej chujowo. Musicie to zrozumieć kiedyś.
O, co masz na myśli?
No na przykład tych wirali od chuja, co tak latają za tobą.
A.
Wcześniej tyle nie było.
Ja zaraz wracam. Zabaw tu. Zabaw lud. Ludus.
Dobra, już dojeżdżamy.
Wysłuchajcie go.
Tak. Tak rzekłem. Wiem, że się ze mną zgadzacie. Często to się zdarza w grach wideo. Akurat dobrze się składa, bo przybyliśmy i wcale nie muszę za długo was zabawiać samotnie, ponieważ zobaczymy się w następnym odcinku. Na razie.